W ostatnich latach zauważa się powrót do legalnych sposobów na radzenie sobie z zapchanym podzespołem, a w celu tym jako eliksir oferuje się nam ogólnodostępny płyn do czyszczenia D P F. Jednym z takich specyfików jest płyn do czyszczenia D P F Liqui Moly. Środek ten ma w doskonały sposób radzić sobie z niwelowaniem zanieczyszczeń, a tym samym wpływać na utrzymanie komfortu jazdy naszym dieslem na wysokim poziomie. Preparat ten jednak wymaga w celu aplikacji odpowiedniego sprzętu, którym jednak już nie każdy z nas będzie dysponował. Płyn do czyszczenia D P F i opinie na jego temat są bardzo zadowalające. Użytkownicy podkreślają, iż rzeczywiście zauważa się lepszą pracę silnika, a także dłuższą efektywność pracy podzespołu. Należy jednak pamiętać, iż w przypadku bardzo zanieczyszczonego filtra najbardziej efektywne będzie czyszczenie serwisowe. Jeśli przydały się Wam informacje zawarte w naszym filmie, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj, aby być na bieżąco i zostawcie łapkę w górę.